W dzisiejszych czasach, kiedy tempo życia staje się coraz szybsze, a stres towarzyszy nam na każdym kroku, wiele osób zaczyna zauważać oznaki starzenia się. Choć naturalny proces starzenia jest nieunikniony, istnieje wiele sposobów na jego spowolnienie oraz poprawienie jakości życia. Właściwa dieta odgrywa kluczową rolę w zachowaniu młodzieńczej energii i witalności. Często słyszymy, że wiek to tylko liczba, a prawdziwa młodość tkwi w naszym samopoczuciu. Dlatego warto przyjrzeć się naszym nawykom żywieniowym i wprowadzić zmiany, które mogą przynieść wymierne korzyści. W tym artykule przedstawimy 20 produktów spożywczych, które mają właściwości przeciwstarzeniowe. Ich regularne spożywanie może nie tylko pomóc w walce z widocznymi oznakami starzenia, ale także poprawić ogólne zdrowie i samopoczucie. Przygotuj się na odkrycie skarbów natury, które mogą odmienić Twoje życie. Rozwinięcie 1. Lista produktów przeciwstarzeniowych A. Migdały. Migdały są nie tylko smaczną przekąską, ale także prawdziwym skarbem zdrowotnym. Bogate w witaminę E, która działa jako silny antyoksydant, pomagają w ochronie komórek przed uszkodzeniami spowodowanymi wolnymi rodnikami. Dodatkowo, zawartość kwasów tłuszczowych omega-3 wspiera zdrowie serca oraz mózgu, co czyni je doskonałym wyborem dla osób pragnących zachować młodzieńczą energię. B. Jagody. Jagody to małe owoce o wielkiej mocy. Ich bogactwo antyoksydantów przyczynia się do ochrony zdrowia mózgu, a także zwalczania stresu oksydacyjnego. Regularne spożywanie jagód może poprawić pamięć i wspierać zdrowie sercowo-naczyniowe poprzez obniżenie ciśnienia krwi oraz poprawę krążenia. C. Awokado. Awokado jest źródłem nie tylko witaminy E, ale także karotenoidów, takich jak luteina, które są korzystne dla zdrowia oczu. Dzięki swoim właściwościom nawilżającym i odżywczym awokado wspiera również kondycję skóry, pomagając w utrzymaniu jej elastyczności i młodzieńczego wyglądu. U. Przykłady kolejnych produktów. 4,20 A. Zielona herbata. Zielona herbata jest znana ze swoich właściwości przeciwzapalnych i wspomagających metabolizm. Zawiera polifenole, które mogą pomóc w walce z procesami starzenia. B. Ciemna czekolada. Ciemna czekolada jest źródłem flawonoidów, które poprawiają krążenie i działają jako silne antyoksydanty, sprzyjając zdrowiu serca. C. Ryby bogate w omega-3. Ryby takie jak łosoś czy sardynki są doskonałym źródłem kwasów tłuszczowych omega-3, które wspierają zdrowie serca oraz mają pozytywny wpływ na funkcje poznawcze. D. Warzywa liściaste, szpinak i jarmuż. To warzywa bogate w witaminy i minerały, które mają korzystny wpływ na zdrowie całego organizmu. Orzechy włoskie. Orzechy włoskie dostarczają niezbędnych kwasów tłuszczowych oraz składników odżywczych wspierających pracę mózgu i serca.
F. Kurkuma. Kurkuma zawiera kurkuminę, substancję o silnych właściwościach przeciwzapalnych i antyoksydacyjnych, co czyni ją doskonałym dodatkiem do diety. Kasy pomidory. Pomidory są źródłem likopenu, który działa jako naturalny ochronny czynnik przed chorobami serca oraz innymi schorzeniami związanymi z wiekiem. H. Jogurt probiotyczny. Jogurt z probiotykami sprzyja zdrowiu jelit oraz wzmacnia układ odpornościowy, co ma kluczowe znaczenie dla ogólnego samopoczucia. I czosnek. Czosnek jest znany ze swoich właściwości przeciwwirusowych oraz korzystnego wpływu na układ krążenia, co sprawia, że powinien znaleźć się w każdej diecie. Jak marchew. Marchew jest bogata w beta-karoten, który wspiera zdrowie skóry i wzrok, a także działa jako naturalny antyoksydant. K. Owoce cytrusowe. Owoce cytrusowe dostarczają witaminy C, która działa jako silny antyoksydant i wspomaga odporność organizmu. L. Nasiona chia. Nasiona chia to doskonałe źródło błonnika oraz kwasów omega-3, które są korzystne dla zdrowia serca oraz układu pokarmowego. Monsieur quinoa. Quinoa to pełnowartościowe źródło białka roślinnego, które dostarcza organizmowi niezbędnych aminokwasów i minerałów. N. Zielone jabłka. Zielone jabłka są niskokaloryczne i bogate w błonnik, co sprzyja utrzymaniu zdrowej masy ciała oraz dobrego trawienia. O. Buraki. Buraki poprawiają krążenie i wspierają detoksykację organizmu dzięki wysokiej zawartości azotanów i antyoksydantów. Te produkty spożywcze nie tylko przyczyniają się do spowolnienia procesu starzenia się, ale także poprawiają jakość życia i samopoczucie na co dzień. Wprowadzenie ich do codziennej diety to krok ku zdrowszej przyszłości. Prowadzenie zdrowych nawyków żywieniowych może być kluczowym krokiem w walce z oznakami starzenia się. Wspomniane produkty spożywcze, od migdałów po buraki, oferują nie tylko korzyści estetyczne, ale również wspierają nasze zdrowie na wielu poziomach. Regularne spożywanie tych składników pozwala na dostarczenie organizmowi niezbędnych witamin, minerałów i antyoksydantów, które przeciwdziałają procesom degeneracyjnym. Zarówno dieta bogata w przeciwutleniacze, jak i odpowiednia aktywność fizyczna oraz dbałość o zdrowie psychiczne mogą znacznie wpłynąć na naszą jakość życia. Kluczem do zachowania młodzieńczej energii jest zrównoważony styl życia, który łączy w sobie zdrowe odżywianie, regularny ruch oraz dbanie o relacje społeczne. Zachęcamy do wprowadzenia powyższych produktów do codziennego menu. Niech będą one nie tylko smacznymi dodatkami, ale także fundamentem zdrowego stylu życia. Pamiętajmy, że każdy mały krok w kierunku lepszego odżywiania przyczynia się do poprawy naszego samopoczucia oraz ogólnego zdrowia. Przyszłość.
jest w naszych rękach. Zadbajmy o nią już dziś. W dzisiejszym świecie, w którym tempo życia stale rośnie, a stres staje się nieodłącznym towarzyszem naszej codzienności, niezwykle istotne jest, aby dbać o nasze zdrowie i samopoczucie. Starzenie się to naturalny proces, ale dzięki odpowiedniej diecie i stylowi życia możemy go spowolnić i cieszyć się lepszą jakością życia. W poprzednich częściach artykułu przedstawiliśmy kilka produktów spożywczych, które mają właściwości przeciwstarzeniowe. Teraz przyjrzymy się ich działaniu bardziej szczegółowo oraz dodamy kolejne cenne składniki do naszej listy. Trzecie. Znaczenie diety w walce z oznakami starzenia. Dieta odgrywa kluczową rolę w zachowaniu młodzieńczej energii i witalności. Właściwe składniki odżywcze wspierają funkcje organizmu, wzmacniają układ odpornościowy i pomagają w walce z chorobami. Oto kilka dodatkowych produktów spożywczych, które warto uwzględnić w codziennej diecie. Ziemniaki słodkie słodkie. Ziemniaki są bogate w beta-karoten, który działa jako silny antyoksydant. Dzięki wysokiej zawartości błonnika wspierają one prawidłowe trawienie oraz utrzymanie zdrowej masy ciała. Kefir. Kefir to fermentowany napój mleczny, który jest źródłem probiotyków. Probiotyki są korzystne dla zdrowia jelit, co przekłada się na lepsze wchłanianie składników odżywczych oraz poprawę ogólnego samopoczucia. Trzek. Seler naciowy. Seler naciowy jest niskokalorycznym warzywem bogatym w witaminy A, C oraz K. Działa moczopędnie, co wspomaga detoksykację organizmu oraz utrzymanie prawidłowej masy ciała. Cynamon. Cynamon ma właściwości przeciwzapalne i może pomóc w regulacji poziomu cukru we krwi. Jego dodatek do diety może być korzystny dla osób zmagających się z insulinoopornością. Oliwa z oliwek. Oliwa z oliwek to doskonałe źródło zdrowych tłuszczów jednonienasyconych oraz antyoksydantów. Regularne jej spożywanie może wspierać zdrowie serca i obniżać ryzyko chorób układu krążenia. Szóste. Miód. Miód ma naturalne właściwości przeciwbakteryjne oraz przeciwzapalne. Jako naturalny słodzik może być zdrowszą alternatywą dla cukru, a także źródłem energii. 7. Nasiona lnu. Nasiona lnu są bogate w kwasy tłuszczowe omega-3 oraz błonnik, co wspiera zdrowie serca i układu pokarmowego. Można je dodawać do jogurtów, smoothie czy sałatek. Fasola. Fasola jest znakomitym źródłem białka roślinnego oraz błonnika. Jej regularne spożywanie może pomóc w kontrolowaniu wagi oraz obniżeniu poziomu cholesterolu.
Papryka. Papryka, zwłaszcza czerwona, jest bogata w witaminę C oraz inne antyoksydanty, które wspierają układ odpornościowy i poprawiają kondycję skóry. 10. Brokuli. Brokuli są znane ze swoich właściwości przeciwnowotworowych dzięki zawartości sulforafanu. Regularne spożywanie brokułów może wspierać zdrowie serca oraz detoksykację organizmu. 11. Melon. Melon jest doskonałym źródłem witamin A i C oraz nawilżających składników, co czyni go idealnym owocem na lato. 12. Ciecierzyca. Ciecierzyca to kolejne źródło białka roślinnego oraz błonnika. Może być stosowana w sałatkach lub jako baza do humusu. 13. Rukola. Rukola jest warzywem liściastym bogatym w witaminy K i C oraz minerały takie jak wapń i potas. Wspiera zdrowie kości oraz układ sercowo-naczyniowy. 14. Kale, jarmuż. Jarmuż to zielone warzywo liściaste pełne witamin i minerałów, które wspomagają detoksykację organizmu i poprawiają kondycję skóry. 15. Borówki amerykańskie. Borówki amerykańskie są znane ze swoich właściwości antyoksydacyjnych i mogą wspierać funkcję mózgu oraz poprawiać pamięć. 16. Ananas. Ananas zawiera bromelinę, enzym o działaniu przeciwzapalnym, który może wspierać procesy trawienne. 17. Granat. Granat jest bogaty w polifenole, które mają działanie przeciwutleniające i mogą wspomagać zdrowie serca. 18. Figi. Figi są źródłem błonnika oraz minerałów takich jak potas, co wpływa korzystnie na pracę układu sercowo-naczyniowego. 19. Kurkuma. Kurkuma zawiera kurkuminę, która ma silne właściwości przeciwzapalne i antyoksydacyjne, co czyni ją doskonałym dodatkiem do wielu potraw. 20. Biała herbata. Biała herbata jest mniej przetworzona niż inne rodzaje herbaty i zawiera więcej antyoksydantów, co może pomagać w walce z procesami starzenia się. Wprowadzenie tych produktów do swojej diety może przynieść liczne korzyści zdrowotne oraz opóźnić procesy starzenia się organizmu na wielu poziomach. Kluczowym elementem jest różnorodność. Im więcej kolorowych warzyw i owoców znajduje się na naszym talerzu, tym większa szansa na dostarczenie organizmowi wszystkich niezbędnych składników odżywczych. Styl życia. A zdrowie. Oprócz diety istnieją również inne aspekty stylu życia, które wpływają na proces starzenia się organizmu. Aktywność fizyczna regularna. Aktywność fizyczna pomaga utrzymać prawidłową wagę ciała, poprawia wydolność sercowo-naczyniową oraz wpływa na samopoczucie psychiczne poprzez wydzielanie endorfin, hormonów szczęścia. 2. Sen. Dobrze przespana noc jest kluczowa dla regeneracji organizmu i wpływa na naszą koncentrację oraz nastrój w ciągu dnia. Osoby dorosłe powinny dążyć do 7-9 godzin snu każdej nocy.
Zarządzanie stresem. Stres ma negatywny wpływ na nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Techniki relaksacyjne, takie jak medytacja, joga czy głębokie oddychanie, mogą pomóc w radzeniu sobie ze stresem. Nawodnienie. Picie wystarczającej ilości wody jest kluczowe dla utrzymania odpowiedniego poziomu nawodnienia organizmu, co wpływa na kondycję skóry oraz ogólne samopoczucie. 5. Unikanie używek, ograniczenie spożycia alkoholu oraz rezygnacja z palenia tytoniu mają ogromny wpływ na zdrowie i przyspieszają proces starzenia się organizmu. Przyjmowanie prozdrowotnych postaw daje szansę na dłuższe życie pełne energii oraz radości z codziennych aktywności. Wprowadzenie powyższych zmian może wydawać się trudne na początku, ale niewielkie kroki mogą prowadzić do znacznych rezultatów w dłuższym okresie czasu. Kluczem do sukcesu jest konsekwencja oraz otwartość na nowe doświadczenia kulinarno-zdrowotne. Pamiętajmy również o znaczeniu relacji międzyludzkich. Bliskie związki z rodziną i przyjaciółmi są nie tylko wsparciem emocjonalnym, ale również wpływają pozytywnie na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne. Podsumowując, dbając o swoją dietę, aktywność fizyczną oraz ogólny styl życia, możemy skutecznie spowolnić proces starzenia się naszego organizmu, ciesząc się pełnią życia przez wiele lat. Warto inwestować czas w siebie już dziś. W dzisiejszych czasach, kiedy coraz więcej osób zmaga się z różnymi problemami zdrowotnymi, a tempo życia staje się coraz szybsze, warto zwrócić uwagę na to, co wkładamy na talerz. Dieta ma kluczowe znaczenie w procesie starzenia się organizmu i może znacząco wpłynąć na naszą witalność oraz samopoczucie. Oprócz wspomnianych wcześniej produktów spożywczych, warto również zgłębić temat ziół i przypraw, które mogą przynieść wiele korzyści zdrowotnych. Zioła i przyprawy wspierające zdrowie. Zioła i przyprawy nie tylko dodają smaku potrawom, ale także mają wiele właściwości zdrowotnych. Oto niektóre z nich. Imbir. Imbir jest znany ze swoich właściwości przeciwzapalnych i może pomóc w łagodzeniu bólu stawów oraz mięśni. Dodatkowo, imbir wspiera układ trawienny i może pomóc w redukcji nudności. Bazylia. Bazylia to zioło o silnych właściwościach przeciwutleniających. Zawiera olejki eteryczne, które mogą pomóc w walce z infekcjami oraz poprawić funkcjonowanie układu odpornościowego. Trzeci. Pietruszka. Pietruszka jest bogata w witaminę K, która jest ważna dla zdrowia kości oraz układu krzepnięcia krwi. Dodatkowo zawiera wiele innych składników odżywczych, takich jak witamina C oraz żelazo.
Czosnek. Czosnek nie tylko dodaje charakterystycznego smaku potrawom, ale także ma właściwości przeciwwirusowe i przeciwbakteryjne. Regularne spożywanie czosnku może wspierać układ sercowo-naczyniowy oraz obniżać poziom cholesterolu. Pask. Rozmaryn. Rozmaryn poprawia krążenie krwi i ma działanie antyoksydacyjne. Może również wspierać funkcje poznawcze i poprawiać pamięć. Szósty. Szałwia. Szałwia jest ziołem o silnym działaniu przeciwzapalnym i może być pomocna w łagodzeniu objawów menopauzy oraz poprawie zdrowia układu pokarmowego. 7. Tymianek. Tymianek ma właściwości antybakteryjne i przeciwzapalne. Może wspierać układ oddechowy oraz być pomocny w walce z przeziębieniami. 8. Koper włoski. Koper włoski wspiera trawienie i ma działanie moczopędne. Jest bogaty w witaminy A, C oraz K, co czyni go doskonałym dodatkiem do sałatek i dań głównych. 1. Kolendra. Kolendra jest źródłem antyoksydantów i może pomóc w detoksykacji organizmu poprzez eliminację metali ciężkich. 10. Mięta. Mięta działa orzeźwiająco i wspomaga trawienie. Może także pomóc w łagodzeniu bólów głowy oraz poprawić samopoczucie psychiczne. Włączenie tych ziół do codziennej diety może przyczynić się do poprawy ogólnego zdrowia oraz wsparcia procesów regeneracyjnych organizmu. Znaczenie aktywności fizycznej. Aktywność fizyczna jest równie ważna jak dieta w kontekście spowolnienia procesu starzenia się organizmu. Regularne ćwiczenia wpływają na kondycję serca, elastyczność mięśni oraz ogólną wydolność organizmu. Aerobik. Ćwiczenia aerobowe, takie jak bieganie, pływanie czy jazda na rowerze, poprawiają wydolność serca oraz zwiększają pojemność płuc. Regularna aktywność tego typu pomaga utrzymać prawidłową wagę ciała oraz zmniejsza ryzyko wielu chorób przewlekłych. Siłownia. Trening siłowy wzmacnia mięśnie oraz kości, co jest szczególnie ważne w miarę starzenia się organizmu. Ćwiczenia oporowe pomagają również poprawić metabolizm i zwiększyć gęstość kości. Joga. Joga łączy elementy medytacji z ćwiczeniami fizycznymi, co wpływa pozytywnie na zdrowie psychiczne oraz fizyczne. Pomaga w redukcji stresu, poprawia elastyczność ciała oraz stabilizuje emocje. 4. Pilates. Pilates koncentruje się na wzmacnianiu mięśni głębokich oraz poprawie postawy ciała. To idealny sposób na utrzymanie sprawności fizycznej bez nadmiernego obciążania stawów. Spacerowanie. Regularne spacery są doskonałym sposobem na utrzymanie aktywności fizycznej, bez potrzeby korzystania z siłowni czy specjalistycznego sprzętu. Spacery sprzyjają poprawie nastroju dzięki wydzielaniu endorfin oraz są doskonałą okazją do obcowania z naturą.
Dobrze dobrany plan treningowy powinien uwzględniać różnorodne formy aktywności fizycznej dostosowane do indywidualnych możliwości i potrzeb organizmu. 10. Dbanie o zdrowie psychiczne. Nie można zapominać o znaczeniu zdrowia psychicznego w kontekście starzenia się organizmu. Stres, depresja czy lęki mogą negatywnie wpływać na nasze samopoczucie oraz stan zdrowia ogólnego. Medytacja. Medytacja to skuteczna technika relaksacyjna, która pomaga wyciszyć umysł i skoncentrować się na teraźniejszości. Regularne praktykowanie medytacji może przyczynić się do zmniejszenia poziomu stresu oraz poprawy ogólnego samopoczucia psychicznego. Wsparcie społeczne. Utrzymywanie bliskich relacji z rodziną i przyjaciółmi ma ogromne znaczenie dla naszego zdrowia psychicznego. Wspólne spędzanie czasu, dzielenie się radościami i troskami może przynieść ulgę w trudnych chwilach. Hobby i pasje. Zaangażowanie się w hobby czy rozwijanie pasji pozwala oderwać się od codziennych obowiązków i stresu. Niezależnie od tego, czy jest to malowanie, czytanie książek czy uprawianie sportu, robienie czegoś, co sprawia przyjemność, pozytywnie wpływa na nasze samopoczucie. Czwarty. Techniki oddechowe. Proste ćwiczenia oddechowe mogą pomóc w redukcji napięcia i stresu w codziennym życiu. Głębokie oddychanie pozwala uspokoić umysł oraz dostarcza organizmowi więcej tlenu. Płajk. Profesjonalna pomoc. Jeśli czujesz się przytłoczony emocjami lub problemami życiowymi, warto skorzystać z profesjonalnej pomocy terapeutycznej lub psychologicznej. Specjalista pomoże znaleźć skuteczne sposoby radzenia sobie ze stresem czy depresją. Dbanie o zdrowie psychiczne jest równie istotne jak troska o ciało. Oba te aspekty są ze sobą ściśle powiązane i wpływają na jakość naszego życia. Podsumowując wszystkie omówione aspekty dotyczące zdrowego stylu życia, dieta bogata w składniki odżywcze, regularna aktywność fizyczna oraz dbałość o zdrowie psychiczne mogą znacząco wpłynąć na proces starzenia się organizmu. Wprowadzenie prostych zmian do codziennych nawyków żywieniowych czy aktywności fizycznej może przynieść długofalowe korzyści zdrowotne. Każdy krok ku lepszemu stylowi życia jest ważny. Niezależnie od wieku możemy zadbać o siebie już dziś. W miarę jak odkrywamy moc zdrowego stylu życia, możemy zauważyć, że nasze decyzje dotyczące diety, aktywności fizycznej i zdrowia psychicznego mają ogromny wpływ na jakość naszego życia. Wprowadzenie do codziennego menu produktów bogatych w składniki odżywcze, takich jak owoce, warzywa, orzechy oraz zioła, wspiera nas w walce z oznakami starzenia się.
Równocześnie regularna aktywność fizyczna oraz dbałość o zdrowie psychiczne tworzą harmonijną całość, która pozwala nam cieszyć się pełnią życia. Pamiętajmy, że każdy krok w kierunku zdrowszych wyborów to inwestycja w naszą przyszłość, a troska o siebie to klucz do zachowania młodzieńczej energii i radości z każdego dnia.